Norbert Sawicki po gali E F M A cztery. Pewnie troszkę inny nastrój niż po tej poprzedniej. Tam to widzę, stres wtedy schodził ogromny. Teraz już chyba takiego stresu ogólnie nie było.
Nie, było bardziej spokojnie, wyciągnęliśmy wnioski z błędów, które robiliśmy w Dortmundzie. Była też trochę inna sytuacja, chociaż nadal trudna. <clears throat> Nadal robimy błędy, ale się uczymy i muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tej gali.
Z czego szczególnie, co tak przede wszystkim tutaj jest tym aspektem, który tak cię zadowala?
No przede wszystkim z produkcji, która była o wiele lepsza. No i druga rzecz oczywiście walki. Udało nam się naprawdę ściągnąć kilka fajnych zawodników na ostatnią chwilę, którzy tak jak Kuszet na przykład w walce z Chrobakiem, no dali niesamowitą walkę. Ale też przeciwnik Maćka Różańskiego pokazał, że to nie jest jakiś tam worek do bicia, tylko przyjechał chłop, podjął walkę i naprawdę były takie momenty, gdzie Maćkowi mógł nieźle zagrozić w tej stójce.
No właśnie, szczególnie tam tymi kopnięciami, machał tymi nogami tak, że się wydawało, że gdyby nie to, że ma jeszcze cały czas ten refleks Maciek Różański, to dla niego musiałby, mogłoby się to źle skończyć. Ale tutaj jeśli o tej walce mówimy, to Maciej Różański z drugiej strony pokazał, że ten parter jest u niego tą decydującą jakby stroną i tutaj Litwin za wiele do powiedzenia niestety nie miał.
No to nie dziwi, nie? Maciej jest po prostu kilkakrotnym medalistą mistrzostw Polski, Europy w brazylijskim jiu-jitsu i tak naprawdę zastanawiałem się, dlaczego on go wcześniej nie sprowadził, ale no oczywiście to nie jest takie łatwe, tak? Michał zawsze mi mówi, że teoria to jest jedno, a praktyka to jest drugie. Trzeba mieć odpowiedni timing, wyczuć ten moment. No i trochę to zajęło Maćkowi.
No właśnie, dziewięć pojedynków, z czego tylko jedno zakończyło się decyzją sędziowską Kamila Roszaka. Ten występ nas przetrzymał tak naprawdę najdłużej, bo reszta skończyła się może nie błyskawicznie, ale o wiele krócej. Jak oceniasz występ Kamila?
Kamil w pierwszej rundzie był taki trochę zardzewiały, biorąc pod uwagę, że ponad trzy lata nie walczył. Tak trochę przypominał Tomka Drwala, jak ten znowuż teraz powrócił, no ale w drugiej i trzeciej rundzie odmienił jakby przebieg tej walki i pokazał, że to on jest jednak górą. Bardzo fajna walka, bardzo mi się podobało, tam były fajne wymiany, twarda walka, no ale Kamil no, poszedł też przez pełen dystans, co pokazuje, że kondycyjnie oczywiście też był dobrze przygotowany.
Kurczę, o którym wspomniałeś, w kapitalnym stylu sięgnął tutaj po pas. Po raz kolejny przedstawiciel S B G e, no, oczarował, myślę, na gali, na gali e, European Fight Masters. Zastanawiam się, czy, czy zobaczymy ich na kolejnej odsłonie, bo myślę, że też jest inna perełka, która nas zachwyciła w Dortmundzie, to jest, to jest Nikołaj e, Grozdijew.
Tak, mamy bardzo fajną współpracę z S B G. Trzeba powiedzieć, że jak chodzi o te niższe wagi, no to to jest top w Europie, jak nie na świecie.
Ze względu na Conora McGregora po prostu wszystkie młode talenty z Europy, które ważą sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt kilo, tam trenują. Jest świetny trener, są sparring partnerzy i to jest taka kuźnia talentów, jak chodzi o te niższe wagi. I oczywiście no, mam nadzieję, że jeden i drugi staną w obronie o pas.
Jeśli chodzi o tych młodych, utalentowanych zawodników, to dziś także jeśli chodzi o polskie nazwiska tutaj, no nie tylko polskie, ale nie brakowało tych takich, którzy zaczynali dzisiaj dopiero swoją przygodę i pokazali się z bardzo dobrej strony. Masz tutaj, jest tutaj taki medialny brylancik, myślę o Kaszubie, Aleksander Kaszuba, taki chłopak, który już tam, jak to sam Kamil Kaszub, nie, Ar Arkadiusz, właśnie, ja z imionami zawsze mam problem, swoje do, też czasami zapominam. No więc Arkadiusz jest zawodnikiem, który, jak sam mówi, lubi, lubi być w środku zamieszania, to dzisiaj też nam pokazał. Paru się dzisiaj dobrze tych chłopaków rzeczywiście zaprezentowało.
Tak, Arkadiusz Kaszuba pokazał, że nie bez powodu był wicemistrzem świata w K jeden. Fajny knockout, no mega stójka, do tego to jest taki sunny boy, można powiedzieć, cały czas uśmiechnięty, cały czas ma dobry humor, no i chce iść dalej w tym kierunku. No i Dawid Wiśnios, niesamowita walka z Paulem Sajerem. Tutaj się naprawdę wszystko działo, raz mógł wygrać Paul, raz Dawid i zarówno jeden, jak i drugi pokazali niesamowity charakter, plus serce do walki. No, ta walka się bardzo podobała.
Z tego, co mówiłeś wczoraj na ceremonii ważenia o tych planach i tak dalej, takich właśnie dużych, ambitnych, jeśli chodzi o E F M, czy możesz zdradzić rąbka tajemnicy o kolejnej? Czy są już jakieś konkretniejsze plany?
To znaczy, wydaje mi się, że ta cała sytuacja z pandemią się powoli uspokoi. Dzisiaj słyszałem, że firma Pfizer ma szczepionkę, szczepionkę, przepraszam, i mam nadzieję, że to wpłynie na tą całą sytuację w taki sposób, że w pierwszym kwartale będziemy mogli zrobić kolejną galę.
Mhm.
Ona będzie na pewno jeszcze w Polsce, ale już następna gala w drugim kwartale będzie znowu za granicą.
A o jakich kierunkach myślicie, jeśli chodzi o zagranicę? Czy to byłyby Niemcy, gdzie szlak już jest przetarty, zresztą przez ciebie przez lata, bo tam studiowałeś, przy okazji zorganizowałeś też trzecią edycję E F M tam. Czy Niemcy, czy jakie, jakaś inna lokalizacja? Bo ja wiem, że w grę wchodziły chyba też wyspy, gdzieś za kulisami się o tym mówiło.
Tak, chcielibyśmy zrobić jedną galę w Irlandii i czy tam w Anglii. No i na pewno w tym roku jeszcze będziemy w Ukrainie, jak sytuacja na to pozwoli.
Czyli jeszcze w tym roku wyprawa też do Europy, a to w takim razie podsumujmy tak wszystko to, jak z tą Polską jeszcze?
Naszą Polską?
Naszą Polską.
No, mam nadzieję, że wszyscy się dobrze bawili, że razem świętowali.
Wiesz, pytam, no właśnie, bo to miało być z okazji tego święta niepodległości, no więc ty tak bardzo zabiegałeś o to, żeby to właśnie w tym momencie się wydarzyło i czy z tego też względu wszystko ci odpowiada i podobało się?
Tak, bardzo mi się to podobało. Były elementy ym, związane jakby ym, z walką o niepodległość, nie tylko y, w oktagonie, ale mówię tutaj o strojach naszych ring girls, y, y, cheerleaderki, które były w, ba- w barwach narodowych. No i co? I mam nadzieję, że to był taki fajny przedsmak tego, co nas jutro czeka, a więc Dzień Niepodległości, który, tak jak już raz powiedziałem, powinniśmy wszyscy razem świętować, niezależnie od tego, jakie ma się poglądy polityczne, czy tam e, światopoglądowe.
Ale nie, nie myślimy tu o walkach, prawda, jutro nie. Raczej myślimy o tym, żeby to właśnie walki dziś, a jutro już to, co towarzyszy obok, tak.
Jutro ci, którzy chcą, niech jeżdżą samochodami po Warszawie, niech się dobrze przy tym bawią, e, inni niech siedzą w domu albo robią w necie coś, whatever, ale dobrze, żebyśmy to jutro na spokojnie spędzili.
No ale dobra, ale jeśli mówimy o walkach, to w sumie wygraliśmy, biorąc pod uwagę starcie Polska kontra reszta świata na gali European Fight Masters, no to w większości nasi górą.
No tak, były, były starcia, gdzie Polacy wygrali. Oczywiście też były walki przegrane, ale tak naprawdę wydaje mi się, że polskie M M A, zresztą jak rozmawiam tutaj z fighterami z Irlandii, z Litwy, z Niemiec, to oni są pod naprawdę wielkim wrażeniem e, poziomu nie tylko sportowego, organizacyjnego i tutaj nie mówię tylko o, o naszej gali, ale generalnie o sponsorach, e, o publice. E, Oni tego ta, w taki sposób w Niemczech na przykład nie mają, nie? A więc e, tak, jesteśmy górą.
To wiesz co, tak zapytam, bo tak nam się tu miło zrobiło, prawie już familijnie, to już to Dzień Niepodległości, już zaczęliśmy świętować. E, czy są jakieś dane dotyczące pay-per-view? Wiesz coś mniej więcej na ten temat?
E, Prosiłem, żeby mi nie podawano e, w trakcie gali, nie znam ich, e, bo nie chciałem się stresować, nie? <laughs>
Czyli świętowałeś jednym słowem jednak.
Dopiero jakoś jutro mi powiedzą, nie?
No dobra, to w takim razie skoro tak, to chyba co? Podziękujemy w tej sytuacji już, bo wszystko chyba mniej więcej wiemy. Dziękujemy bardzo i gratulujemy udanej gali, bo rzeczywiście to E F M A, tak się to wymawia dobrze, tak? Michał Materla mnie to nie szczelił w czoło dzisiaj. E F M A cztery to było udane wydarzenie.
No mam nadzieję, że widzowie i pozostali to w taki sposób oceniają. Ja uważam, no mi się podobało, no ale wiadomo, moje zdanie się nie liczy, liczy się zdanie kibiców, fanów, dziennikarzy.
Dziękuję bardzo.